Cześć, witam Was bardzo serdecznie, tu Paula z kanału Trening Fitness. Jakiś czas temu pokazywałam Wam na moim Insta Stories suche szczotkowanie. Bardzo Was to zainteresowało. Prosiliście o króciutki tutorial, filmik o tym, jak to wykonać, więc jestem. A więc suche szczotkowanie jest to rodzaj bardzo prostego masażu specjalną szczotką, który wykonujemy przed kąpielą, przed prysznicem i taki masaż ma za zadanie pomóc nam uporać się z wiotką skórą, która jest na przykład po intensywnym odchudzaniu, czy tak jak w moim przypadku po ciąży. Pomaga również walczyć z celulitem oraz świetnie poprawia krążenie i oczyszcza naszą skórę. Masaż wykonujemy naturalną szczotką. Bardzo ważne jest to, żeby to włosie było specjalnie przeznaczone do szczotkowania na sucho, z naturalnych włókien. Moje jest z agawy. Ja wykonuję takie suche szczotkowanie, tak jak wspominałam, przed prysznicem, zazwyczaj albo rano lub wieczorem. Zajmuje mi to około trzech minut, nie więcej. Zaczynam zawsze moje szczotkowanie od stóp i wykonuję takie długie ruchy ku górze, a w okolicach ud, pośladków i brzucha lubię dodatkowo wykonywać takie ruchy koliste. I takie ruchy kontynuuję na wszystkich partiach ciała. Uważajcie jedynie na okolice biustu, dlatego że tutaj skóra jest bardzo delikatna, więc możecie spróbować robić takie bardzo, bardzo delikatne ruchy, wszystko z wyczuciem. Po zakończonym szczotkowaniu idę pod prysznic, normalnie myję całe ciało i jeszcze na taką mokrą, wilgotną skórę aplikuję sobie olejek z migdałów. Następnie tylko przykładam ręcznik, nie, nie trę już całej skóry, tylko delikatnie przykładam ręcznikiem i wtedy ta skóra jest fajnie nawilżona, miękka, ale nie jest tłusta i nieprzyjemna, także można od razu się ubrać i gotowe.
Jeśli podobał Ci się ten filmik, to koniecznie zostaw kciuka w górę. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału i widzimy się już niedługo w następnym filmie. Tym razem będzie to trening. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia. Pa!